Witamy serdecznie. Jest z nami Czarek Rzepnicki, jeden z głównych organizatorów, można tak powiedzieć, turnieju Feliksa Stamma, tym razem w Pułtusku, w Twoim rodzinnym mieście. Jak się czujesz, że takie wydarzenie, taki turniej prestiżowy, jeden z bardziej, najbardziej prestiżowych turniejów organizowanych przez Polski Związek Bokserski, trafia tutaj do Pułtuska?
Muszę powiedzieć, że jeszcze w to nie wierzę. Cały czas szczypię się gdzieś tam w wolnych chwilach, czy to jest prawda. I nie dowierzam, że to jest jeszcze cały czas prawda, chociaż teraz po konferencji zaczyna do mnie docierać, że y, dzieje się to naprawdę. Także jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony tym wszystkim i, i szczęśliwy, że, że do Pułtuska zawitał tak prestiżowy turniej.
To nie jest tak też bez przyczyny. W tamtym roku dobra organizacja turnieju meczu Polska-Ukraina, to odbiło się szerokim echem, perfekcyjnie zorganizowane wydarzenie. Myślę, że to miało duży wpływ na wybór też miejsca i Twojej osoby na, na to, że ten turniej zawitał właśnie do Pułtuska.
No, miło mi jest to słyszeć, gdyż y, mogę powiedzieć, co mogę powiedzieć na temat meczu Polska-Ukraina w grudniu, który, który organizowaliśmy. To był naprawdę mocne przedsięwzięcie, pełny sztab ludzi, którzy mi pomagał, którym bardzo w tej chwili chcę podziękować za, za, za pomoc, bo to był ogrom ludzi, bo wiadomo, że jedna osoba by tego nie udźwignęła. Staraliśmy się to zrobić jak najlepiej potrafiliśmy. No, mieliśmy zacnych gości, którzy ocenili to później, że imprezą, którą zorganizowaliśmy, była zrobiona naprawdę w wysokim poziomie i dochodziły nawet nas takie słuchy, że ta impreza mogła się równać naprawdę wysoką imprezą o bogatym zapotrzebowaniu finansowym w regionie Polski. Także naprawdę chylę czoła tym, którzy ze mną to organizowali, i władzom, i związkowi. I tu naprawdę musiał dużo wymieniać tych osób, że coś takiego powstało w naszym mieście, w Pułtusku i, i się podobało, bo to jest bardzo ważne, że, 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 że władze odezwały się do nas i mogłem rozmawiać na temat tego turnieju, który, który właśnie w tej chwili będzie. No to już jest w ogóle gwiazdka z nieba dla nas i, i co ja mogę powiedzieć, bardzo dziękuję, jestem mile zaskoczony i myślę, że będę starał się dźwigać ten bagaż na plecach, żeby turniej Feliksa Stamma był zrobiony jak najlepiej potrafię zrobić.
To akurat jestem pewien, bo ty nie rzucasz słów na wiatr. Jeżeli się podejmujesz zrobienia czegoś, robisz to perfekcyjnie. I stąd pewnie też całe zaufanie Zarządu Polskiego Związku Bokserskiego do Twojej osoby i organizacji. Powiedz, no bo to nie jest jeden dzień pracy, to już na pewno troszkę trwa, może troszkę o organizacyjnej stronie opowiedzmy.
Tak, zgadza się. Rozmowy już były, można powiedzieć, na początku tego roku. Właśnie po meczu Polska-Ukraina Władze sprawdziły, zobaczyły, władze też były na meczu, więc zobaczyły, jak to wygląda od środka. Zaczęły, zaczęliśmy rozmawiać na temat turnieju. No i kreska została postawiona, że jednak turniej będzie w Pułtusku, za co bardzo dziękuję. Jeszcze raz pod, podkreślam to. dwudziestego dwudziestego szóstego maja, no sześć dni walk w Pułtusku, dwie tury startowe, e, ogromna rzecz związana z spięciem tego wszystkiego. E, chcę jeszcze powiedzieć, że zawodnicy będą e, rozlokowani w trzech różnych miejscach, więc dla nas to też będzie e, jakieś tam lekkie utrudnienie, tak, logistyczne.
Duże przedsięwzięcie logistyczne, krótko mówiąc.
Zgadza się jak najbardziej.
Jest tych uczestników naprawdę sporo, jest ponad dwadzieścia państw, które już się awizowały, które już potwierdziły, także to jest naprawdę ogrom, ogrom pięściarzy i pięściarek.
Zgadza się, zgadza się. Ponad dwadzieścia państw, więc staramy się to jeszcze teraz dokładnie sobie logistycznie ułożyć, żeby to miało ręce i nogi, żeby nie było zawirowań podczas już imprezy. No teraz szykujemy się na wielkie otwarcie. No i później zobaczymy, jak będzie sytuacja się toczyła. dwudziestego szóstego wielki, piękny, wspaniały finał. Tu chcę podkreślić oczywiście w hali sportowej numer jeden imienia Klaudyny Potockiej w Pułtusku, więc można powiedzieć same serce Pułtuska przy największym rynku w Europie. Także serdecznie zapraszamy.
Serdecznie wszystkich zapraszamy na, na galę, na walki i, i galę finałową. To też jest nie bez znaczenia gala finałowa w, na żywo w T V P Sport.
Tak, tu już na konferencji było słychać, że, że gala finałowa jest dwudziestego szóstego. Jest ponad cztery godziny transmisji na żywo, więc to jest też bardzo fajna, wspaniała sprawa dla reklamy naszego miasta, dla reklamy pięściarzy i, no i dla całokształtu tego turnieju Feliksa Stamma.
Właśnie to jest między innymi to, po co się robi właśnie, żeby propagować ten sport, za co Ci serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo jeszcze raz i jeszcze raz wszystkim mocno gorąco dziękuję za wszystko.